Żeby... Czy ja mam udar? <laughs> I wyobraźcie sobie, jak zakładałam bankę w, kar w kartu. Pierwszy memik. Halo, słyszałem, że moje, y, moje kuzyna wyzwałeś śmieci. Jutro masz pięć osób pod domem. Dobra. No takie. Szkoda, że mam dwie pięści, a ty tylko jeden ryj. <laughs> Takie lubię, ja lubię takie w ogóle z dziećmi. Znaczy memy z dziećmi lubię w sensie. Bo zastanawiam się, jak ja będę je otwierać. Czy my je chcemy otwierać, żeby były większe. Dobra. You, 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 you serious? <laughs> Obsrane jaja dwadzieścia siedem. Ok, bro. Ojej, jaki słodki. Ja sobie wyobrażam, że to taki to mój syn jest normalnie. Jestem na tyle stara, że to mógłby być mój syn. <laughs> Teraz zrozumiałam, do kogo z tym X jestem podobny i teraz dopiero okej, to jest, da, daję lajka, zostawię lajka, to mi się podobało. Chcesz kamerkę za pięćdziesiąt złotych? Chcesz kamerkę za pięćdziesiąt? A jakiej firmy? A, dobre. Musiałam chwilę się zastanowić. A, braci Nitra. O Jezus, to nie jest śmieszne, oni są podobni. <laughs> Ej, dobra. Ej! A co to jest? A, Vito i Bella. <laughs> Ej, ja nic nie mam do tych osób, ja ich nie oglądałam nigdy.
E, A w ogóle jak tobie Wojt idzie?
Pomóż!
A co się stało? Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
O, <laughs> Jezu! Tak się da w ogóle? Ale grubo.
Ulicą idę, patrzę na lewo, a tu
Aha, widzę, że mamy przegląd TikToków, ale na Discordzie memowym. To wy też nieźle się bawicie, kochani.
auto w płomieniach. Patrzę, a to ono też patrzy. Pojebane.
<laughs> Co jest?
Nie ma to jak zapierdalać P K P Intercity z otworzonymi kurwa drzwiami całą pierdoloną drogę. A zapierdalam ponad sto na godzinę. Zajebiście, trzymam się kurwa tego. Nie mam jak dojść do konduktorki, bo mnie kurwa zwieje.
<laughs> Bo mnie śmieje.
Patrz, zakaz biegania jest tabliczka, a patrz tego tu. Ale zapierdala. No przecież to jest dziesięć na godzinę, wpadnę na kogoś i nieszczęście go tu. Kolego, tu jest zakaz biegania. Tam jest tabliczka, tam.
Ale niemiło, jeszcze tak krzyknęli. O, dobra, a nie wiem, to chyba jestem już taka stara, że mi jest przykro, jak ja widzę takie rzeczy.
Ale nie chcę brać! Nagraj, kurwa! Nagraj! Ma, nagrywasz to? Kurwa, dwadzieścia dziewięć złotych! Chcę, kurwa!
Ej, wyobrażacie sobie, jesteście posądzeni o rozwalenie takiego automatu i materiał dowodowy w sprawie to jest to nagranie i sędzia musi to obejrzeć i wszyscy muszą to obejrzeć na sali.
Tak, no ja umiałem czytać, kurwa, mi też to czytało.
Innemu przyjął, ale grubo.
Proszę Państwa, Dzień Niepodległości rano. Już widzimy pierwszą walkę o niepodległość. Tak.
<laughs> O Boże. Wstaję, wstaję!
No, uwaga, takie podejście. Trzy knockdowny w rundzie to jest, słuchajcie, koniec walki. Ojej, niestety, niestety.
Ej, ale to aż tak być pijany, myślicie? Na bank nie skończył chlać teraz, w tak rano. Ja myślę, że on mógł coś sobie wziąć, wiecie. No hala, coś tam ten. Wysłałam męża po ziemniaki i wpadł pod samochód. Jezus Maria, co teraz? Nie wiem, chyba ugotuję ryż. Masz nagie fotki swojej dziewczyny? Nie, a chcesz? To, to ja lajka. Ksiądz w kościele. Każdy zobaczy, że starsza pani nie bije się w pierś podczas modlitwy. Nie twoja wina. <laughs> O matko. Pieniądze szczęście nie dają, ale można za nie kupić jacht z... Nie mogę przeklinać. A jeszcze nie widziałem nikogo nieszczęśliwego na jachcie. No to, to, no, to jest prawda. To jest takie memy takie dziadkowe, a ty się z nich śmiesz. Właśnie ja zauważyłam coś takiego, że ja mam boomerowski humor troszeczkę. Mnie na przykład jak wyślecie najczęściej krzywdę, jak się komuś dzieje, to mnie to nie bawi. Mnie wiecie co bawi? Jak Gucio na streamie coś mówi, totalnie nieśmiesznego, bo czegoś nie rozumie, to jest strasznie zabawne. Bo ja też tego nie rozumiem na przykład. Wiem, co to będzie! Zamrozi go w takiej pozycji. Albo nie. On wskoczył do ten. O Boże.
Siema, dzisiaj wam pokażę, jak mieć darmowego Minecrafta Premium, więc wchodzimy na minecraft kropka net i uwaga!
Ale, ale...
Kupujemy premkę za sto złotych, darmo zjady jebane, wszystko chcieliby mieć kurwa za darmo, a czasami trzeba zapłacić, więc wypierdalaj do szapki G P S C sto złotych.
The fucking serious. Ja na fulla. <laughs> On nie miał zrobić magnesu? Nie. Co to jest? <laughs> To jego myszka? Co? On na niej gra? Serio? On ją sam zrobił? Nie, to pewnie żart. Dobra, za bardzo dzisiaj ja na przykład się wczułam w tę sytuację. Ja już chciałam robić zbiórkę na myszkę dla żubra. <laughs> To, ja muszę sobie to zapisać, przepraszam was bardzo, ja sobie to zapisuję tego, e, tego mema. Na przykład mnie to bawi bardzo. To nie było zabawne, na przykład to było boomerowskie, ja uważam, że nie. Moja dziewczyna powiedziała raz, albo ona, albo wapowanie. Czasami tęsknię za nią. Dobra, Mati, zamknij mordę i zobacz, jak ta szósteczka kopie. <laughs> Śledź paczkę, okoń przesyłkę, karp list, łosoś wysyłkę, tuńczyk ładunek. Nie rozumiem. Spadaj, opuść moją przestrzeń. Oddal się szybko w dowolnym obranym kierunku. Pomykaj, że chyżo. Wow, fajne to. Ej, to też to zapiszę. Wiedziałeś, że mała kieszonka w jeansach została zaprojektowana po to, by można w niej trzymać miniaturowe zdjęcie Krzysztofa Krucza? Ej, ale właśnie, po co jest ta mała kieszonka w spodniach? Teraz bez lipy. Kiedyś była na zegarki? Małe? Serio? I tak już zostało, że dalej ją projektują? Na gumki? Na tampon? Na grosika? Za grosika nic nie kupisz teraz. Ej, w czasach, w jakich żyjemy teraz, w Polsce, nie uważacie, że groszówki są useless? Jakby, okej, coś może kosztować dziewięćdziesiąt dziewięć i wydaje ci ktoś grosza, ale ty już nigdy tego grosza nie wykorzystasz. No nie jest tak? O, na na... Ta kieszonka, kochani, jest na nar... To, to było dobre, to było dobre. Strajk kobiet. Ale głupie. Ale głupie. Tata, aresztowali mnie. Zaraz zadzwonię, gdzie trzeba i cię wydupczą. Chciałeś napisać wypuszczą. <laughs> Okej, dobre. <laughs> Welcome to Poland. Nieźle. Pada, a tak se chciałem pobiegać. <laughs> A to żółw! One nie biegają. O Boże, jaki jestem boomer! O kurde, co jest? Największe red flagi u faceta. Zarabiają poniżej dziesięć tysięcy złotych, ma mniej niż metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, ma nadwagę. Aha. Kobieta z klasą, samotna mama, trójka dzieci, nadal szuka męża, aktualnie bezrobotna, Warszawa. Ojej. Ale jaka ładna na profilowym, ty. Ma taką cerę, jakby maseczki ze spermy zrobiła normalnie. Żeby... Czy ja mam udar? <laughs> R, G, S trzy, morp, promycz... Promyczek od tyłu! Promyczek żło... żłobek w G U Ż. Czemu tak zrobili? Ale głupie. Wracam z pracy, styrana jak nie wiem. Napuść mi proszę ciepłej wody, tak wiesz, po brzegi, tak jak lubię. I nie zapomnij o pianie. Śpiesz się, bo woda stygnie. <laughs> O matko! Ale głupie. Gdy przyszedłem do pracy i chcą ode mnie, żebym pracował. Rel? Ja z twoją mamusią. Uprawiasz jakiś sport? Czasami się rozciągam. A jakie konkretnie partie ciała rozciągasz? Żołądek, w tym jestem dobry. To ja? Jeszcze niedawno. Zakładam konto w banku, bankier. Proszę podać mail, też ja. Skarpety i wiśnie, twój stary <laughs> kiśniek gmail. To nie jest śmieszne. Ja, jak byłam młodsza na przykład, to ja miałam przez chyba siedem lat tego samego maila. I jak uzyskałam wiek osiemnaście lat, to miałam maila, którego wiecie, zakładałam jak miałam lat jedenaście na przykład. I, i naprawdę, i miałam tak głupie maile. I wyobraźcie sobie, jak z-, zakładałam bankę w, kar-, w kartu...
E, dobra, nieważne, <laughs> musiałam <laughs> przetworzyć informację. <laughs> Bankę w karton. Pizza z szyszką istnieje, harcerze. O, mamo! <laughs> Okej. Sucha psina. <laughs> Ej, ciekawe, czy na przykład za, to nie, za takie zdjęcie prawdziwy policjant nie miałby żadnych konsekwencji. Wyniki zaliczenia. Dzień dobry, poniżej podali listę osób, które zdały. Nikt, pozdrawiam. <laughs> Aha! Jutro do szkoły. Koniec! To wszystko! Obejrzeliśmy już wszystko! No dobra, były niektóre faktycznie takie, wiecie, dobre memuszki, były.